No i siemandero, dzisiaj wywozka złomu, to jest akurat aluminium, amelinium. E, tu jest trochę stali, to będzie wywiezione też. Taki gruby kawał. Oczywiście tutaj też jest jeszcze coś z rozbiórek. To pięknie waży. No jeszcze na przyczepce trochę coś tam mam. Muszę sobie zrobić miejsce, kurde, w piwnicy, bo wszystko zawalone. No jeszcze, kurde, śniega nie, śniega nie nachlapało, to trzeba wywieźć te złomy. Trochę miejsca porobić, kurde, tu. Beczki wywieźć gdzie indziej. By się mógł w piwnicy troszeczkę ruszać. No nic, jak będzie przyczepka naładowana wszystkim tym pieruństwem, mam nadzieję, że to, kurde, dam radę jakoś tam wpieprzyć. To się znowu włączy. No i potem oczywiście, jak, kurde, będzie podliczenie, to też zobaczycie, ile, kurde, za kilogram jest stali, albo to ile tam tego było. Dobra, to na razie. No, troszeczkę się tego uzbierało. Tutaj taki gruby złom. Tutaj blachy aluminiowe. Tutaj taki cienki. Tutaj znowu coś z auta, koło starego gruza. Tutaj blacha z lodówy. Tutaj ta głupota, tutaj cała beczka amelinium pomalowanego. No i tutaj też taka drobnica. Zobaczymy, ile to ma wagi i pieniędzy. Nic. Przyczepiam to i jadę na skup złomu. Akurat srać mi się chce, to chyba tam pójdę do tej budki. He. I co, beczki puste, złom oddany i idziemy, kurde, podliczać. No i co, ludreczkowie, ile tego było? Teraz mamy tu czarne na białym. Yy, cienkiego złomu czterdzieści kilo mi naliczyli po sześćdziesiąt siedem groszy za kilo, dwadzieścia sześć przecinek osiem złotych za cienki. Aluminium to jest glinik, ten pomalowany, nie pomalujesz go, dwadzieścia dwa kilo po cztery złote trzydzieści za kilo i jest dziewięćdziesiąt cztery złotych. Stal gruba mi policzyli po cztery trzydzieści, no za bardzo rozdziału tam nie jest między cienką i grubą. siedemdziesiąt cztery mm, groszy za kilo, to jest w czeskich koronach, nie? No i razem siedemdziesiąt cztery złotych. Razem sto dziewięćdziesiąt pięć złotych zarobione. No i proszę Państwa, miejsce zrobione. No i co tam, kurde? Znowu się może zbierać. Dobra, trzymajcie się. Cześć.